Dopiero co nadawaliśmy spod domu Leo Messiego, zastanawiając się, czy skuszą go saudyjskie pieniądze, saudyjska fortuna, która leży na stole, a tutaj nagle bum, szokująca informacja w dniu ostatniej kolejki Ligi Hiszpańskiej. Karim Benzema odchodzi z Realu Madryt, najprawdopodobniej właśnie do Arabii Saudyjskiej. Co to jest za news, to aż trudno uwierzyć. czternaście sezonów, trzysta pięćdziesiąt trzy bramki dla Realu Madryt, dwadzieścia pięć tytułów i jedna, ale najważniejsza, złota piłka i nagle au revoir Karim Benzema. Nie ma w ogóle wątpliwości, że Francuz odchodzi ze statusem absolutnej legendy. Najlepszy asystent w dziejach Realu Madryt, drugi najlepszy strzelec po Cristiano Ronaldo, na którego przez lata pracował Karim Benzema, a po jego odejściu rozbłysnął najjaśniej, jak się tylko dało. Decydujący w tej kwestii mógł być przylot przedstawicieli saudyjskiego rządu do Madrytu, którzy będą przecież finansować kontrakt Karima Benzemy, a ta umowa będzie absolutnie kosmiczna. To są kwoty z innej planety, bo ma Francuz zarabiać około stu milionów euro rocznie za sezon, a kontrakt będzie dwuletni. Żeby wam dać skalę porównania, to trzy razy więcej niż Leo Messi otrzymywał w Paryżu, a przecież to i tak jest top topów. No dzisiaj z Arabią Saudyjską po prostu nie da się rywalizować ekonomicznie. Już wcześniej dla Realu Madryt i podobnych klubów ta rywalizacja stawała się po prostu nierówna, kiedy do gry weszły kluby państwa. Mam tutaj na myśli te potężne fortuny chociażby P S G czy Manchesteru City, za którymi no, praktycznie stoją całe rządy, ale teraz to jest jeszcze krok dalej w tej nierównej rywalizacji, no bo przecież Saudyjczycy to tak naprawdę nawet nie są rozmowy z klubami, tylko właśnie konkretnie z saudyjskim rządem, który te pieniądze ma niemalże w liczbie nieograniczonej, może sobie rzucać na lewo i prawo jakie tylko chce kwoty, no i stąd tak potężne nazwiska. Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, a wydaje mi się, że to jest tylko początek. Ale sto milionów euro pensji to nie wszystko. Tak naprawdę od tej kwoty Karim Benzema nawet nie będzie musiał odprowadzać podatku. Tak to funkcjonuje w Arabii Saudyjskiej. Ma przyjść, promować kraj, ma świecić twarzą, ma być wielkim nazwiskiem, więc podatki, po co nam te pieniądze, przecież i tak nam to żadnej różnicy nie zrobi. Przyleci do kraju, gdzie myślę, że łatwiej się odnajdzie kulturowo i też religijnie, chociażby niż Cristiano Ronaldo, ale i tak pewnie będzie zwolniony z, ze wszelkich tych restrykcji, które tam funkcjonują, będzie działał na specjalnych zasadach.
Jest to też sytuacja o tyle specyficzna, że Karim Benzema odchodzi praktycznie jako ostatni zdobywca Złotej Piłki, bo przecież kilka miesięcy temu dopiero co odbierał tę nagrodę. Ten poprzedni sezon był jednak słodko-gorzki, nie był aż tak udany w wykonaniu Francuza. Sporo urazów, wielkie rozczarowanie mundialem, na który nie mógł pojechać, odpuszczane treningi, też takie rwane te jego występy. Zdarzało mu się strzelać hat-tricki w pierwszej połowie w kilkanaście minut, ale też później miał pewne susze strzeleckie. Natomiast tak czy tak Benzema stwierdził, że chce odejść w tym momencie jako zawodnik ciągle topowy, niż rozmieniać się na drobne i jeszcze czekać te kolejne rozgrywki. Benzema trafi najprawdopodobniej do Al-Ittihad, czyli aktualnego mistrza Arabii Saudyjskiej, tego klubu, który przecież sprzątnął sprzed nosa tytuł Cristiano Ronaldo. Aktualnie prowadzi go Nuno Espirito Santo, czyli portugalski trener wcześniej pracujący w Walencji czy Wolverhampton, dobrze znana postać w europejskim futbolu, człowiek Jorge'a Mendesa, którego tam umieścił. Przed tym transferem Benzema dzwonił i wypytywał Cristiano Ronaldo o opinię, o rady, no i ostatecznie usłyszał, że ma jak najbardziej pakować walizki i zarabiać fortunę dla rodziny. Stąd też panowie teraz spotkają się po dwóch stronach, grając o Mistrzostwo Arabii Saudyjskiej. A dla Realu Madryt to naprawdę oznacza rewolucję, bo praktycznie w jednym czasie klub ogłosił odejście Marco Asensio, Edena Hazarda, Mariano Diaza, no i Karima Benzemy, więc dzisiaj do gry w ataku tak naprawdę pozostaje dwóch Brazylijczyków, Rodrigo Goes i Vinicius Junior. To oznacza ruszenie na potężne zakupy, bo po prostu innego wyjścia nie ma Real Madryt. Okej, poszerzyć kadrę Brahimem Diazem to jedno, ale tutaj będzie trzeba się spodziewać naprawdę grubych ruchów latem. Pamiętajmy jednak, że akurat Real Madryt potrafi się żegnać, bo przecież w ostatnich latach odchodziły naprawdę legendarne postacie z tej drużyny. Sergio Ramos, Cristiano Ronaldo, Casemiro, Marcelo, Gareth Bale, można te nazwiska mnożyć, a i tak w ostatnich trzynastu latach jedenaście razy królewscy lądowali w półfinale Ligi Mistrzów i to chyba najbardziej pokazuje, że jak nikt inny potrafią zastępować wielkie nazwiska. Bardzo prawdopodobne, że szykuje się rewolucja w ataku. Kai Havertz może być tym pierwszym nazwiskiem, które dołączy do Realu Madryt po tylu odejściach. Przecież w dwadzieścia cztery godziny tak naprawdę Real zaoszczędził siedemdziesiąt pięć milionów euro pensji, ale też mówi się o Harrym Kane'ie, są też inne nazwiska w grze, takie jak Dusan Vlahović właśnie, czy chociażby Lautaro Martinez, więc na pewno w Madrycie będzie gorąco. Arabia Saudyjska po prostu pozazdrościła Katarowi, bo zobaczyła, jak wielką ekspozycję, jak wielką potęgę propagandową ma tak naprawdę piłka nożna. Do dwa tysiące trzydziestego roku chcą pokazać się światu jako doskonały kraj, nie tylko zyskać turystycznie, ale też właśnie dyplomatycznie, bo dzisiaj piłka nożna jest jednym z najpotężniejszych narzędzi do tego, żeby zjednywać sobie ludzi. Zresztą sami chyba najlepiej o tym wiecie, że Nawet jeżeli w waszym klubie dzieje się coś złego, to i tak przez to, że ktoś pompuje w niego pieniądze, pojawia się taka nutka chęci usprawiedliwienia, chęci zrozumienia tego, więc Saudyjczycy zobaczyli po tym, co wyprawiają ich sąsiedzi, że w tym narzędziu jest pewna droga. Saudyjczycy zrozumieli, że muszą się uwiarygodnić w świecie sportu, zresztą podobnie jak to robił Katar, chociażby z kupnem Paris Saint-Germain, więc początkowo sprowadzili do swojego kraju superpuchary Włoch czy superpuchar Hiszpanii, regularnie organizując te imprezy, sprowadzili też Formułę jeden i, i Wielkie Grand Prix. To był taki początek. Później kupno Newcastle, które już tak naprawdę wylądowało w Lidze Mistrzów. To są kolejne kroki podejmowane przez saudyjski rząd. A dalej? No dalej mamy właśnie transfery Cristiano Ronaldo, Karima Benzemy i pytanie, kogo dalej? Jaką moc mają takie projekty, zobaczyliśmy już po potężnych inwestycjach Katarczyków czy Chińczyków. Czasem z dnia na dzień takie projekty potrafią runąć, ale niewątpliwie Arabia Saudyjska będzie znaczyła coraz więcej na mapie piłki nożnej, wydając tak astronomiczne pieniądze. Nie ma po prostu innego wyjścia i nie ma odwrotu od tej sytuacji, zwłaszcza że jeszcze parę lat im pozostało, żeby zmiękczać swój wizerunek, żeby tak naprawdę pracować nad tym, żeby Arabia Saudyjska była lepiej widziana w świecie właśnie poprzez futbol. Tak naprawdę Saudyjczycy dopiero zaczynają się rozkręcać, bo Leo Messi jest ich kolejnym gigantycznym celem. Na stole leży oferta opiewająca się na, złapę się za głowę, sześćset milionów dolarów. Dla porównania w Barcelonie rocznie mógłby zarobić dwadzieścia pięć, więc to dwadzieścia cztery razy więcej. I Saudyjczycy stają się konkretni, przylatują do Paryża i chcą jak najszybciej ten transfer domknąć. Chcą już ostatecznie przekonać rodzinę Argentyńczyka, żeby dołączył do Benzemy i Cristiano Ronaldo. Imponować może lista nazwisk, po które rzucają się Saudyjczycy. Sergio Ramos, Luka Modric, akurat Chorwat odrzucił ofertę z Arabii Saudyjskiej i na kolejny rok pozostanie w Madrycie, ale ta lista nazwisk jest naprawdę niesamowita. Możemy do tego doliczyć Paula Pogbę czy N'Golo Kante, więc widać, że Saudyjczycy mają chrapkę na to, żeby urządzić sobie taką małą superligę albo przynajmniej odtworzyć dawne klasyki z kilkoma grubymi nazwiskami. Saudyjczycy zbudowali swoją fortunę przede wszystkim na ropie naftowej, ale wydaje się, że to jest dla nich niczym studnia bez dna, bo mogą sobie rzucać naprawdę zaporowe kwoty. Dla przykładu Karim Benzema wcale nie negocjował bezpośrednio z Al-Ittihad, tylko był niejako rządowym prezentem za to, że oni wygrali mistrzostwo kraju, więc żeby jeszcze móc powalczyć w Azjatyckiej Lidze Mistrzów, mogą dostać Karima Benzemę, a i tak koszt jego sprowadzenia pokryje rząd Arabii Saudyjskiej. Chcemy tego czy nie, rodzi się naprawdę poważny gracz na rynku i trzeba podchodzić do niego absolutnie serio, bo to nie jest tak, że Saudyjczycy zaraz urządzą sobie Ligę Oldboyów. Tak naprawdę biorą piłkarzy, których nikt inny nie mógłby praktycznie wyciągnąć. Leo Messi może tam trafić pół roku po tym, jak w fenomenalnym stylu wygrał Mistrzostwo Świata, a Karim Benzema praktycznie tam trafia jako ostatni zwycięzca Złotej Piłki i to najlepiej chyba pokazuje, że wcale nie idą tam grać dziadki. Może się zaraz okazać, że regularnie przyjdzie nam jednak odpalać rozgrywki Arabii Saudyjskiej, oglądać w jakiej formie, w jakiej dyspozycji znajdują się Messi, Cristiano czy właśnie Karim Benzema. To jest naprawdę bardzo realna wizja przy tych pieniądzach, które są dzisiaj w grze. I na sam koniec może się okazać, że Grzegorz Krychowiak wcale nie trafił do tak złego środowiska, a może wręcz odwrotnie. Jest nawet w dość ekskluzywnym gronie piłkarzy.